Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik, w którym przejdziemy się po szklarni. Mamy już ostatni weekend listopada. Jak widzicie, u mnie w szklarni jeszcze zielono. Jeżeli się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym, z gotowaniem oraz z DIY, to znaczy na kanale znajdują się filmiki, w których wspólnie razem coś robimy, dekoracje, różnego rodzaju ozdoby. W najbliższym czasie rozpocznie się ciekawa seria na temat tworzenia wspólnych, bardzo tanich i łatwych w wykonaniu dekoracji bożonarodzeniowych, więc już teraz zachęcam Was do subskrypcji, obserwowania kanału. Na pewno coś dla każdego znajdzie się i będziemy mogli wspólnie razem tworzyć dekoracje. Już nie przedłużając, jak widzicie, u mnie w szklarni zielono, mam wszystko zabezpieczone agrowłókniną białą zimową, ponieważ były już dość duże przymrozki, minus 7, minus 8 stopni. Był u nas również śnieg. Jak widzicie, w szklarni jest dość wilgotno, więc na razie nic nie podlewam, wszystko rośnie dość ładnie. Oprócz trawy, chwastów są również sałaty. Tam była sałata pak choi, ta chińska, o ile nazwy nie pomyliłam, ale jak widzicie, oprócz tego jest bardzo dużo chwastów. Przykrywam wszystko od razu, żeby potem nie zapomnieć. Tutaj mam deseczki, które będą mi potrzebne do tworzenia pięknych dekoracji bożonarodzeniowych, więc zapraszam na tamte filmiki, na pewno wspólnie razem coś fajnego zrobimy. Jak widzicie, mam tutaj trzy pasy, tak jak zawsze w mojej szklarni. Mam sałaty, kapustę pekińską, mam również rzodkiewki. Rzodkiewki i pozostała reszta roślin rośnie super, na razie nic im nie jest, te mrozy, przymrozki im nie zaszkodziły. Zresztą też zapraszam, za niedługo pokażę Wam, jak sytuacja ma się na zewnątrz, bo tam była naprawdę duża warstwa śniegu. No jak widzicie, moje rzodkiewki wysiewane we wrześniu, nie wiem, ale na kanale jest filmik, więc sprawdźcie sobie. Myślę, że to był wrzesień. Pięknie rosną. Co prawda już co większe są przebrane, bo systematycznie je podjadamy, ale jeszcze bardzo dużo rzodkiewek zostało, co mnie bardzo cieszy. Piszcie w komentarzach, czy Wy sialiście w tym roku poplon, czy jeszcze macie coś zielonego w swoich ogródkach. Jeżeli nie, no to w przyszłym roku zapraszam Was na kanał, w którym wspólnie razem będziemy od nowa wysiewać przedplon, co jest bardzo ważne wczesną wiosną, oraz właśnie poplon, żeby dłużej cieszyć się smakołykami z własnego ogrodu. No jak widzicie, u mnie tych rzodkiewek jest mnóstwo. Siałam różne odmiany, podłużne, okrągłe, różne kolory, czerwone, żółte.
Takie dość też inne, zwariowane. Najlepiej u mnie w tym roku sprawdziły się rzodkiewki podłużne, urosły największe i najsmaczniejsze. Mam też mnóstwo różnych sałat, a tutaj niewyplewiona część szklarni i oczywiście zagłuszone przez trawę rzodkiewki. W tym odcinku to wszystko. Jeszcze tylko wspomnę, że u mnie w szklarni aktualnie teraz jest około 10 stopni, więc szklarnia z poliwęglanu, którą mam, naprawdę super się sprawdza, bo na polu jest dużo chłodniej, myślę, że około 5. Myślę, że na kanale za niedługo pojawi się właśnie filmik z recenzją ogólnie szklarni, co się z nią podziało, jak przeżyła pierwszy rok w moim ogrodzie. Tutaj jest moja ta cebulka ozima dymka, którą wysadzaliśmy też całkiem niedawno. Rośnie pięknie, ale jest ciągle przez nas podjadana, więc tak naprawdę nie liczę na jakieś cudowne zbiory związane ogólnie z tą rośliną. Raczej będziemy ją jeść na bieżąco, ale już tyle w tym odcinku. Cześć!